Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na piękne przesłanie, przesłanie z natchnienia. I przychodzę, ponieważ jestem odgórnie proszona o przekazanie tych informacji. Mianowicie, moi drodzy, jesteśmy tuż przed pełnią w znaku Panny i przed korytarzem zaćmień. Pierwsze zaćmienie będziemy mieli e, podczas pełni, czyli czternastego marca, kolejne dwudziestego dziewiątego marca. I dlaczego ten czas jest bardzo ważny? Jest bardzo ważny dlatego, że dużo tematów zostanie nam wyraźnie pokazanych. Bardzo wyraźnie, bez sentymentów, ponieważ energie te będą raczej sprzyjały temu, żeby pokazać prawdę po prostu. Jak coś wygląda w rzeczywistości Twojej i co możesz z tym zrobić. Nie wszystko będzie dla Ciebie miłe i przyjemne, ale będzie bardzo ważne, ponieważ to będą takie chwile olśnień, taki aha moment, okej, jest trudno, coś wydarza się takiego w moim życiu zawikłanego, okej, już wiem, jak z tym sobie poradzić. Bardzo ważne jest też to, żebyście w tym czasie e, skorzystali z właśnie sesji uzdrawiającej, z kosmogramu, przeznaczenia duszy, e, zamówili na przykład bransoletkę mocy, dlatego że e, albo rozpoczęli kurs tarota. E, to jest bardzo magiczny czas. Dlaczego o tym warto mówić, warto mm, przypominać? Ponieważ jeżeli czujecie się tacy um, osaczeni być może przez jakieś trudności życiowe, to właśnie teraz przestrzeń otwiera się bardziej dla Was, będzie Wam pomagać przyspieszyć pewne procesy, żeby siebie zrozumieć, żeby odkryć swoją drogę, żeby pójść za głosem serca, za głosem przeznaczenia. To jest bardzo ważne. Um, kochani, kolejna bardzo istotna e, sprawa to jest um, to, żeby w tym czasie, do którego wkraczamy, szukać możliwości, szukać drzwi, które stoją przed nami otworem. Czyli jeżeli... Mm, um, <laughs> bo moja obserwacja, kochani, jest taka, że wiele drzwi już się otworzyło po nowiu w rybach, tylko my nie potrafimy jeszcze, wielu z nas nie potrafi jeszcze przez te drzwi przejść.
Ale dokładnie to jest ten moment, żeby właśnie przejść przez te otwarte drzwi do pięknej rzeczywistości, do Twojej wspaniałej, cudownej przestrzeni, w której Ty będziesz czuła, czuł się pięknie oraz wszyscy ci, których kochasz. Em, co jest ważne? Szukaj możliwości. Jeżeli jest problem, nie koncentruj się na tym problemie, nie ograniczaj się, nie zamykaj się w przestrzeni, e, nie szukaj powodów, dla których, em, nie będziesz nic robić, tylko właśnie znajduj powody, żeby robić to, co kochasz, żeby czynić to, co jest dla ciebie ważne. I, i to jest właśnie ten czas, wiecie, m, takich definitywnych rozstrzygnięć. Dlatego mm, zapraszam Was też na rytuał, rytuał pełni, e, w, mm, Pannie. To będzie rytuał, który jest zatytułowany Rytuał Mocy, ale również jest zatytułowany Czas definitywnych rozstrzygnięć. Czyli biorąc udział w takim rytuale, również otwierasz się, otwierasz swoją przestrzeń na to, żeby tematy, które są dla ciebie trudne, po prostu zakończyć. Mm, Zakończyć nie musi oznaczać odejścia z relacji czy z pracy, a, ale może, ale bardziej chodzi o to, żeby po prostu znaleźć rozwiązanie dla pewnych, e, trudności, ponieważ ja bardzo wierzę w to, że te możliwości, których poszukujemy, one są bardzo blisko nas, są wręcz na wyciągnięcie ręki. Wszystkiego dobrego i pa pa!